Pośle. Poseł Krzysztof Brejza, Platforma Obywatelska.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Moje oświadczenie dotyczyć będzie kilkudziesięciu miast średniej wielkości borykających się z dwuwładzą z powodu nieposiadania statusu powiatów grodzkich. W dniu dzisiejszym w Inowrocławiu spotkali się prezydenci 22 miast średniej wielkości. Wystosowali oni apel do Rady Ministrów o podjęcie działań w celu usprawnienia zarządzania w swoich samorządach poprzez wyłączenie z powiatów ziemskich wszystkich miast prezydenckich. Miasta te podlegają administracji powiatowej, co prowadzi do szeregu problemów w niemal wszystkich obszarach zarządzania. Najbardziej negatywnie wpływa to na zarząd drogami. Problemy wynikają z faktu, iż w jednym mieście jest aż czterech zarządców dróg. Miasto, powiat, województwo oraz Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad. Taka konstrukcja zarządzania prowadzi do dwojakich problemów. Z jednej strony są to utrudnienia związane z remontami ulic, z drugiej z bieżącym ich utrzymaniem. Czterech zarządców dróg to cztery przetargi na zimowe, letnie utrzymanie ulic. W efekcie ulice sprzątane, odśnieżane są w zupełnie różnych przedziałach czasowych z różną częstotliwością. Niestety podobnie ma się kwestia remontów. Zdaniem prezydentów obecny system prowadzi do niedoinwestowania, wręcz do degradacji najważniejszych ulic. Władze miast ograniczone są w prowadzeniu spójnej polityki wobec lokalnej przedsiębiorczości. Nie mają żadnego wpływu na wysokość opłat za zajęcie pasa drogowego w najważniejszych punktach miast. Omawiana grupa miast nie może korzystać z niektórych kanałów finansowania inwestycji przez Unię Europejską, albowiem były lub są one nadal przeznaczone jedynie dla powiatów grodzkich. Miasta te odcięte są również od niektórych środków Zintegrowanego Programu Operacyjnego Rozwoju Regionalnego. Problemy występują również w sferze edukacji. Już omawiana grupa miast nie ma możliwości prowadzenia spójnej polityki oświatowej. Szkoły podstawowe i gimnazja podlegają miastom, ponadgimnazjalne zaś powiatom. Problemy uwidaczniają się szczególnie w przypadku reorganizacji placówek oświatowych. Utrudnione jest racjonalne gospodarowanie zasobem nieruchomości, czy też prowadzenie polityki kadrowej z powodu braku możliwości przenoszenia nauczycieli pomiędzy placówkami. Komplikacje występują w polityce społecznej, zwłaszcza w walce z bezrobociem. Prezydenci nie mają wpływu na funkcjonowanie powiatowych urzędów pracy, nie dysponują innymi środkami w celu przeciwdziałania bezrobociu, jak na przykład dysponowaniem pożyczkami z Funduszu Pracy. Administracja miejska nie może interpretować planów zagospodarowania przestrzennego, pomimo że plany te uchwalają rady miast. Ustawodawca zabronił miastom wydawania pozwoleń budowlanych, pomimo iż do 2003 roku bez problemów omawiana grupa miast wydawała takie pozwolenia. W efekcie nie ma możliwości, aby potencjalny inwestor był kompletnie i w pełni obsłużony w jednym urzędzie i w jednym miejscu. Panie Marszałku, panowie posłowie, niech przykładem, jakie skutki wywołuje objęcie miasta administracją powiatową, będzie los Wałbrzycha. W 2002 roku doszło do połączenia miasta powiatu Wałbrzycha z powiatem ziemskim.
W opinii obecnych władz Wałbrzycha żaden z celów tamtej decyzji nie został zrealizowany. Przeciwnie, doprowadziło to do dwuwładzy w Wałbrzychu. Skutkiem jest brak wpływu prezydenta na główne drogi, niemożność korzystania z niektórych programów unijnych, czy też ustalania strategii rozwoju miejskiej edukacji od przedszkoli do szkół policealnych. Innymi słowy, Wałbrzych boryka się z tymi samymi problemami co Inowrocław, Ostrów Wielkopolski i kilkadziesiąt innych miast średniej wielkości. Kończąc, chciałbym podkreślić, że w wielu obecnych powiatach grodzkich i otaczających ich ziemskich działają wspólne instytucje, jak urzędy pracy oraz komendy miejskie policji, obsługujące również powiat ziemski. Podobnie wygląda funkcjonowanie szkół średnich. Do liceów prowadzonych przez powiaty grodzkie uczęszcza przecież wysoki odsetek uczniów z powiatów ziemskich. W wielu powiatach grodzkich działa jeden szpital obsługujący zarówno miasto, jak i powiat ziemski. Chcę podkreślić, iż działalność tych instytucji nie wywołuje obiekcji czy też sprzeciwów wśród mieszkańców powiatów ziemskich. Dlatego możliwym do zastosowania i prostym rozwiązaniem byłoby wyłączenie z powiatów ziemskich wszystkich miast prezydenckich. Uzyskałyby one status powiatów grodzkich. Nie pociągnęłoby to za sobą wzrostu liczby radnych powiatowych. Doprowadziłoby to do znacznego zmniejszenia liczby radnych, albowiem kompetencje przejęłyby w niezmienionym składzie Rady Miast. Dużą część zadań realizowałyby urzędy miejskie miast powiatów grodzkich. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, utrzymywanie obecnego modelu zarządzania publicznego jest milczącą zgodą na istnienie barier rozwojowych w kilkudziesięciu polskich miastach i na realizację rozwoju miast w oparciu o dwie prędkości. Rozwiązaniem tego problemu może być wydzielenie wszystkich miast prezydenckich z powiatów ziemskich, tak aby zrealizować postulat prezydentów 22 miast ogłoszony dziś w Inowrocławiu. Postulat: jedno miasto, jeden gospodarz. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle.